Urmah Ari, drugi wywiad. Etyka i sposób życia międzygwiezdnych kotów. Film motywacyjny. Materiał z kanału Swaruu Official opublikowany 11 września 2023 roku. Witam ponownie. Dziękuję, że jesteście tu ze mną kolejny raz. Mam nadzieję, że wszyscy macie się bardzo dobrze. Nazywam się Marie Swaruu. To już drugi wywiad, jaki przeprowadziłam z Ariszachem, w pełni dojrzałym tygrysem Urma, który jest oficerem łączności na pokładzie flagowego statku gwiezdnego swojej cywilizacji Avion 1, przebywającego obecnie na niskiej orbicie okołoziemskiej. Urma to w zasadzie duże koty, takie jakie obserwujemy na Ziemi, z głową i ciałem kota, jak można się spodziewać, a nie takie jak wielokrotnie przedstawiano je gdzie indziej, jako kocia głowa z ludzkim ciałem. Anatomicznie są bardzo zbliżone do lwów, tygrysów, lampartów i tym podobnych kotów, jakie można zobaczyć na Ziemi, ale z pewnymi istotnymi różnicami, takimi jak bardziej złożone dłonie z przeciwstawnym kciukiem, pewne różnice anatomiczne w barkach zapewniające im lepszy ruch ramion oraz zmiany w anatomii nóg i bioder, które pozwalają im wygodnie stać i chodzić na dwóch nogach. Jednak Urma nadal mogą biegać i walczyć, używając wszystkich swoich czterech kończyn, tak jak robią to zwykłe duże koty na ziemi. Nadal mają długi kręgosłup odpowiedni do skakania i potężne, krótkie kocie nogi. Pamiętajcie proszę, że to ja tłumaczę ten wywiad na język angielski, więc większość sformułowań jest moich, ale dokładam wszelkich starań, aby tak wiernie, jak to tylko możliwe, zachować całą jego istotę, a także koncepcje i idee, które przedstawił Ariszach. Tłumaczenie na angielski jest dość trudne nie tylko ze względu na ograniczenia obu języków, ale także dlatego, że tygrys nie ma ludzkich ust, więc często mówi śmiesznie, nie będąc w stanie wymówić liter takich jak M, P, B czy V i wyolbrzymiając litery O i G, a zwłaszcza R, co sprawia, że wielokrotnie trudno jest go zrozumieć.
Nie nazywa też siebie ani innych Urma ludźmi, jak my to robimy. Nazywa ich kotami lub kotowatymi. Jego głos jest głęboki jak grzmot i kończy się pogłosem, pomrukami lub warknięciami i mówi on w powolny i kontrolowany sposób. Tak więc głos, który wybrałam, aby go reprezentować w moim angielskim filmie, jest najlepszym, jaki udało mi się znaleźć. Witaj, Ari, jak się masz? Dziękuję, że pozwoliłeś mi przeprowadzić z tobą kolejny wywiad. Jako pierwsze pytanie, czy mógłbyś powiedzieć naszym widzom, jak wyglądasz i jaki jesteś duży? Witaj, Mari. Jestem Arishach z planety Avion w układzie Vega. Jestem jednym z kotów pracujących w centrum komunikacyjnym naszego królewskiego statku. Moja rasa to Urma, w twoim języku pomarańczowy tygrys. Mam 10 stóp i 6 cali wzrostu, gdy stoję boso aż do czubka uszu i ważę 698 funtów. To jest 3 metry 23 centymetry wzrostu i 317 kg wagi. W tym wywiadzie chcę skoncentrować się na etyce, koncepcjach i sposobie życia Urma, aby mogły one zostać lepiej zrozumiane przez ludzką populację. Na przykład wielu ludzi na Ziemi uważa, że lud Urma czci bóstwo zwane kosmicznym kotem jako swoją religię. Co o tym wiesz i jakie są twoje uwagi na ten temat? Koncepcja kosmicznego kota nie jest mi znana i nie znam żadnego Urma, który czciłby jakieś bóstwo. To jest ludzkie myślenie. A poza tym wszystkie Urma to kosmiczne koty. Nie znam żadnego bóstwa kosmicznego kota. Nie wiem, o czym mówisz. Nieważne, dziękuję, Ari. Czy mógłbyś opisać teraz podstawowe koncepcje etyki charakterystyczne dla Urma? Chciałabym wiedzieć, jak Urma myślą, jakie są ich wartości i wzorce myślowe, co czyni ich umysł kocim i czym różni się on od umysłu ludzkiego. Wspomniałeś ostatnio, że chciałbyś podzielić się ze mną i z moją publicznością tymi informacjami, więc proszę, czuj się swobodny w dzieleniu się z nami wszystkimi swoimi myślami. Jak myślą koty Urma?
Jesteśmy bezpośredni i transparentni. Nie ukrywamy prawdy i nie próbujemy jej zniekształcać, aby była lepiej akceptowalna dla innych. Prawda jest taka, jaka jest, a jeśli inna istota źle ją przyjmuje lub nie może sobie z nią poradzić, to jest to jej problem do rozwiązania, a nie nasz. Nie musimy ukrywać żadnej prawdy, ponieważ nie mamy się czego bać. Nie znamy strachu i jesteśmy w pełni świadomi tego, kim jesteśmy oraz naszej mocy. Nie manipulujemy nikim, by robił to, czego chcemy. Pytamy wprost, a jeśli odpowiedź jest negatywna i nie zgadzamy się, po prostu odchodzimy i kontynuujemy nasze życie bez martwienia się tym i myślenia o tym. Nie rozmyślamy zbyt dużo. To bardzo ludzki sposób bycia. Ludzie mają tendencję do nadmiernego analizowania wszystkiego, do spekulowania i działania na podstawie swoich wniosków, które w większości przypadków są błędne. Działają w ten sposób głównie ze strachu i zawsze spodziewają się najgorszego scenariusza, więc próbują się nań przygotować, uważając to za mechanizm przetrwania. Ludzie mają tendencję do cierpienia z powodu własnych wyobrażeń i spekulacji, które tworzą w swoich umysłach przy ograniczonych danych. Cierpią znacznie bardziej z powodu tych wyobrażeń, które stworzyli w swoich umysłach, niż z powodu tego, co faktycznie wydarzyło się lub wydarzy. Tym więc, co sprawia, że ludzie cierpią najbardziej, są idee i wyobrażenia, które sami generują. Urma myślą inaczej. Kiedy trzeba, analizujemy niezbędne dane i możemy nawet wyciągać z nich wnioski, ale nigdy nie cierpimy z powodu naszych spekulacji. Ludzie natomiast katastrofizują w swoich umysłach. Wymyślają skomplikowane historie, aby wyjaśnić to, czego nie rozumieją i co postrzegają jako zagrożenie. Czują się bezbronni i bardzo cierpią z tego powodu. Urma nie obawiają się żadnej hipotetycznej przyszłości, ponieważ wiemy, że możemy stawić czoła i rozwiązać wszystko, co życie i egzystencja mogą na nas rzucić. Żyjemy w teraźniejszości i cieszymy się naszym dobrostanem takim, jakim jest teraz, z pełnym przekonaniem, że jesteśmy nietykalni.
Nie widzimy więc sensu w przejmowaniu się pustymi spekulacjami, historyjkami czy negatywnymi wynikami lub przewidywaniami, ponieważ stawiamy czoła życiu bez strachu i z kocią pewnością siebie. Nasz nieustraszony sposób życia i filozofia są rdzeniem każdego urma, jako że nie boimy się niczego, nie manifestujemy więc żadnego lęku, a to czyni nas tylko silniejszymi i pozwala nam dobrze prosperować jako jednostkom i jako gatunkowi. Ta filozofia nieustraszoności sprawiła, że zyskaliśmy status czołowych drapieżników i dominujących gatunków w całej tej galaktyce. Kochamy nasze miecze i naszą broń, zaawansowaną lub staroświecką. Jednak nie dlatego, że kochamy przemoc, lecz dlatego, że daje nam ona siłę i pewność siebie, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, przed którym możemy stanąć. W pierwszej kolejności zajmujemy się naszymi osobistymi potrzebami i problemami, a dopiero później potrzebami i problemami innych, co z ludzkiego punktu widzenia i perspektywy może być postrzegane nawet jako narcystyczne. Przede wszystkim dbamy więc o własny komfort i własne interesy, a to dlatego, iż wiemy, że naprawdę możemy pomóc innym tylko wtedy, gdy sami jesteśmy na silnej pozycji i mamy stabilność w naszym życiu. Oraz możemy pomagać innym jedynie wówczas, gdy mamy jasność umysłu i myśli. Nie ma sensu próbować pomagać innym, gdy nasz umysł jest zaśmiecony i nieskoncentrowany, ponieważ prowadzi to do błędów w ocenie i do złych decyzji. Kochamy przede wszystkim siebie jako jednostki i jako rasę urma. Jesteśmy dumnymi istotami i nigdy nie chcemy być kimś innym niż jesteśmy. Postrzegamy naszą kulturę i innych urma jako przedłużenie nas samych. Tak więc to, co robimy, aby pomóc innym, jest tym, czego chcemy dla siebie samych jako jednostek. Kiedy cała kultura tak to postrzega i w ten sposób działa i dodaje do tego swoją nieustraszoność oraz klarowność myśli i idei, taka kultura będzie rozkwitać jak żadna inna. Naszą mentalnością jest podążanie za tym, kim jesteśmy, podążanie za naszym wewnętrznym kocim prowadzeniem. Dlatego nigdy nie postępujemy zgodnie z zasadami i interesami innych, jedynie wtedy, gdy jest to w naszym najlepszym interesie.
Tak jak postrzegamy wszystkie inne koty jako przedłużenie nas samych, tak samo jako więcej nas samych postrzegamy też inne rasy i ludzi, których kochamy. To, co kochamy, czynimy naszym i chronimy jako część siebie, nie dbając o to, czy oni również są kotami, czy nie. Jesteśmy niezwykle lojalnymi istotami, a nasz honor jako kotów jest ponad wszystkim. Nasze słowo jest tym, kim jesteśmy i szanujemy je tak, jak szanujemy siebie. W pierwszej kolejności bowiem musisz nauczyć się szanować siebie, zanim będziesz mógł oczekiwać szacunku od innych. Musisz nauczyć się rozumieć swoje myśli, wartości, etykę i idee, aby ponad wszystko móc pozostać im wierny. W pierwszej kolejności dbaj o swój komfort i dobre samopoczucie. I dopiero z tego punktu stabilności pomagaj wszystkim innym, wobec których czujesz taką potrzebę, ale nigdy ze szkodą dla siebie. Nigdy nie pomagaj, jeśli to pomaganie szkodzi tobie. Przestrzegaj tej zasady nawet wtedy, gdy musisz podjąć trudne decyzje, które mogą być sprzeczne z tym, co powiedziałem wcześniej. Musisz tworzyć i rozwijać swój zestaw wartości, zachowując jasność umysłu. Nigdy nie kopiuj wartości innych i pozostań wierny sobie z najwyższą uczciwością i prawdziwością. Uczyń tych, których kochasz, swoim priorytetem i z tej pozycji wzrastajcie jako jedność. Koty Urma postrzegają przeszkody i trudności jako okazję do samodoskonalenia się i do wzrostu. Nie przeszkadza nam ból i dyskomfort, ponieważ postrzegamy je jako motywację do rozwoju jako gatunek i z dumą. Nasza koncepcja śmierci bardzo różni się od ludzkiej. Nie postrzegamy śmierci jako tragedii, ani się jej nie boimy. Stawiamy czoła śmierci z mieczami w dłoniach i przyjmujemy nasze przeznaczenie, walcząc jak drapieżniki, którymi wiemy, że jesteśmy. Pamiętamy wiele z naszych poprzednich żyć, wiemy więc, jak umrzeć jak prawdziwy, honorowy wojownik i wiemy, że narodzimy się ponownie, by walczyć innego dnia. Życie jest pełne konfliktów i trudności. Stawiaj im czoła zdecydowanie, bez strachu, jak mocarz. I ogólnie rzecz biorąc, stawiaj im czoła z honorem i w taki sposób, by twoi przodkowie byli z ciebie dumni. Nigdy nie uciekniesz przed swoimi problemami. One zawsze cię dogonią w tym życiu lub w następnym lub w jeszcze kolejnym. Musisz stawić im czoła z jasnym umysłem i silną determinacją. Strach jest bezużyteczny. Strach sprawia, że wciąż powracasz do tych samych problemów.
Staw czoła cierpieniu życia. Staw czoła upokorzeniu, brakowi szacunku, bólowi. Poczuj to, uczyń to częścią siebie i rozpuść to wszystko swoją niezachwianą integralnością, szacunkiem do samego siebie, nieustraszonością i honorem. Nie bój się bólu i trudności, ponieważ one są drogą do twoich celów. Staw im czoła, przetrwaj je, uczyń je swoimi i zaakceptuj cierpienie. Dąż do swoich celów z niezłomną kocią determinacją i honorem. Nie mów o tym, co zamierzasz zrobić. Po prostu to rób i bądź cicho. Wiem, że wielu z was czuje się jak w więzieniu. Całe wasze życie jest więzieniem i taka jest natura rzeczywistości na ziemi i ziemskiego społeczeństwa. Ale to wszystko jest tylko w waszych umysłach i w waszych katastroficznych myślach i spekulacjach. Zapanujcie nad swoimi umysłami, lękami, emocjami i ideami, a zapanujecie nad życiem na ziemi. Musisz wzrastać samodzielnie i stać się silnym, ale musisz to robić po cichu, nigdy nie ufając nikomu, kto nie jest ci bliski, ponieważ wszyscy są agentami systemu i chcą ściągnąć cię w dół do normalności. Nie chcą, żebyś wzrósł, chcą, żebyś był chory, zdezorientowany i niedożywiony, ponieważ chorzy więźniowie nie mogą się wspinać po ścianach. Pamiętaj jedną rzecz o więziennej planecie Ziemia. Ona w większości zarządzana jest przez innych więźniów, którzy są posłuszni kolejnym więźniom jedynie z powodu ignorancji, dezorientacji i strachu. Ale jeśli wystarczająco wielu z nich zda sobie z tego sprawę, cały system się rozpadnie. Koty Urma są istotami emocjonalnymi, ale wykorzystujemy nasze emocje na naszą korzyść, a nie na naszą szkodę. Jasność myślenia, samoświadomość oraz szacunek dla naszej integralności i honoru pozwalają nam kontrolować i wykorzystywać emocje na naszą korzyść. Bądźcie zdrowi, nieustraszeni i silni. I wielki tygrysi uścisk. Dziękuję, Ari, za Twoje spostrzeżenia i za Twoje przesłanie. Ari zgodził się wysyłać swoje wiadomości za pośrednictwem mnie i mojego kanału, więc możecie spodziewać się więcej od Ariego w najbliższej przyszłości. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu, polubienia i subskrypcję. I mam nadzieję, że spotkamy się tu następnym razem. Bądźcie zdrowi i dbajcie o siebie. Z wielką miłością, wasza przyjaciółka Marie Swaruu.
Tłumaczyła Agnieszka. Czytała Kasia. Zrealizowano dla kanału Agencja Kosmiczna.